Witam wszystkich serdecznie, jestem z Marcinem na mieście, dosyć blisko koło nas. Idziemy do Walmarta, tutaj ja muszę kawę kupić, idziemy doładować jeszcze gaz, no mamy taki prepaid, to się nazywa, tak? Chyba, że się wcześniej płaci, później używa. I tutaj się doładowuje karty do gazu. Mi się akurat skończył, Marcin ma końcówkę, także idziemy sobie to doładować. Tu jest Marcin.
Pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiam wszystkich. Śnieg, jak widzicie. Zaraz wam nagram, śnieg leży. Jak nie w Changsha. Dobra, cięcie. I później jeszcze się odezwiemy. Palmy pod śniegiem. Kto to widział? Tutaj jest Walmart. Zresztą byliśmy już z wami w Walmarcie, jak pokazywałem ceny w chińskich hipermarketach. Możecie się cofnąć do tego odcinka. Idziemy dalej. Skrzyżowanko. Dobra, my idziemy do, do naszego Walmarta. Tutaj panowie mototaksi, fajny ma ten, jak to się mówi, parasol taki, co go chroni przed deszczem, a dzisiaj przed śniegiem. A propos chińskiego Nowego Roku, inaczej święta wiosny. Tutaj taka chińska szopka. Będzie to rok małpy. Tak więc wszystkiego dobrego Wam życzę z okazji chińskiego Nowego Roku. Pewno nagramy o tym jakiś specjalny odcinek. Będzie dużo huku, dużo fajerwerków i dużo dobrego żarcia.
哇，好漂亮的那个雪！
Ale mamy taką atrakcję, chiński strój. Dobra, idziemy na górę, bo okulary mi już parują.
Ta muzyka mi się bardzo podoba, taka ta,
Jaka muzyka ci się, Marcin, podoba?
taka ta, w tle taka, y,
Nie, za taką muzykę to banują później na tym, na YouTubie. Poważnie.
poważnie? Mi się bardzo podoba.
Tak, jakiś film. Ostatnio właśnie tu dla naszych widzów puściłem jakąś muzykę w tle, po prostu w tle była. No nie ja ją puściłem jakąś ścieżkę dźwiękową, tylko z tła wyciągnąłem. Jakaś firma się z Tajwanu zgłosiła na YouTube po trzech minutach, że jest tego właścicielem i no mało by mi zdjęli. Zdjęli w niektórych krajach mi ten film ponoć, nie wiem w jakich, ja to wszystko widzę, a do tego nie mogę zarabiać na filmie. To mnie akurat nie interesuje to zarabianie, bo to są grosze. I co, jak wam się podobają chińskie galerie handlowe? Możecie w komentarzach napisać, to jak chcecie, bo nie jest to jakoś ważne. Chińszczyzna tutaj taka. Tu kolejne. Dobra, wchodzimy tam do środka, przestaję już filmować, bo chyba wam to już kiedyś pokazywałem. Oczywiście cięcie, to nie jest koniec, koniec tego nagrania, koniec, nie jest koniec tego odcinka. Przed chińskim Nowym Rokiem ludzi jest tyle, że do kas są kolejki dosłownie dwadzieścia minut chyba trzeba czekać. No więc ja rezygnuję dzisiaj z kawy. Kawy dzisiaj nie będzie. Na razie sobie kupujemy tutaj ten e, gaz. Tutaj sobie kupuję gaz. Tutaj można sobie kupić fajki, ale fajki to mamy w każdym sklepie.
Ludzi bardzo dużo. Generalnie widać, że się w miarę kręci. Mnie akurat takie, takie sklepy, nawet kawiarnie czy restauracje w tego typu galeriach niezbyt interesują. Nie, nie lubię, nie lubię tego klimatu. Nie, nie lubię przychodzić. Nieraz ktoś zaprosi, to jestem zmuszony. A jakiejś tam przyjemności ani chęci nie mam sam z siebie nigdy. Dobra, czas się stąd ewakuować, wyjść na zewnątrz, zapalić fajkę. Cięcie. I wszechobecne złoto, bardzo dużo złota. Chińczycy, no znani są i, no i teraz ostatni, w ostatnich latach bardzo dużo kupują prywatnie, zresztą nawet rząd ich do tego namawia. Sam rząd chiński skupuje bardzo duże ilości. Tak naprawdę nikt nie wie, ile oni mają, bo ponoć zaniżają to, co mają. A prywatni obywatele również kupują bardzo dużo tego typu kruszców.
Przyjeżdżajcie do Chin, bo warto. Bardzo warto.
Marcin mówi, że warto. Marcin jest ekonomistą, to zdradzimy. I praktykiem, i teoretykiem, bo jest po S G H, a z drugiej strony był księgowym przez lata w różnych firmach takich i na zachodzie, i gdzieś tutaj na terenie naszego kraju. Może powiedzieć, Marcin, co ty sądzisz o tych statystykach, co się mówi o Chinach i teraz o tym całym kryzysie?
Mnie się wydaje, że to troszeczkę, jak to się mówi, jest um, przyfałszowane.
Ale w którą stronę?
Ponieważ w stronę to, że, w tą stronę, że Chińczycy ogólnie rozwijają się bardzo szybko i bardzo dynamicznie. Z tego, co ja tu widzę po ulicach, to kompletnie to, co mówią te statystyki, to nie ma odzwierciedlenia w tym, co się widzi ogólnie tutaj na ulicy. Po prostu wszędzie jest ruch, ludzie wydają pieniądze, kupują, wszędzie się buduje, co kilometr jest nowy wieżowiec, powstaje, także ogólnie ja w te statystyki bardzo nie wierzę.
No jasne, statystyki zależy jak się je robi, prawda? Zależy, zależy. A w sumie każdą tezę można udowodnić. Zależy jak liczyć wskaźniki, prawda? Także to pozostawiam ekonomistom, teoretykom. Ja zajmuję się praktyką. Żyje mi się tutaj, no w miarę powiem tak, no nie, nie narzekam. Śnieg coraz bardziej, wyszliśmy na zewnątrz, czas yy, wracać, tak? Kawy nie kupiłem, bo widzieliście, jaka jest kolejka. A jeszcze, jeszcze, jeszcze póki co robimy cięcie, jeszcze jakieś tam ujęcie yy, dorzucimy do tego filmu.
Jesteśmy już prawie pod domem. Tutaj mamy taką restaurację. Byliśmy kiedyś, nawet zdjęcia gdzieś na Facebooku są, albo nawet na tym blogu pisanym. Jeszcze wtedy vloga nie nagrywałem. Bodajże Michał miał tu pożegnanie, jak wyjeżdżali do Iłu, albo na Sylwestra tu byliśmy, już nie pamiętam naprawdę, czy na jakieś święta. Mniejsza o to. Także żegnam Was. Subskrybujcie nasz kanał, zapraszam na nasz Facebook, fanpage Raport z Państwa Środka oraz lajkujcie nasze filmy. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Pozdrawiam, cześć.